Siemaneczko, jestem Szymon, a dziś doczekamy. No. Miał być w środę, lecz teraz szybko nagrywam. Mam tutaj wszystkie kanały, które będą dzisiaj. Tutaj już sobie otworzyłem je. Zaczniemy od M. Michała. No to tak. Główna strona jest... Może być. Na te kilka filmów nie zwracam uwagi, bo to ja montowałem i miniaturki. Kanał ma baner, ładny. Miniaturkę już ma taką średnią, ale dobra. Banery i miniaturki to są razem jeden. Czyli jeden punkt ma. No i dobra. Teraz tak. Wracamy na te tamte jakby starsze. No i tak, miniaturki są jakby z internetu. Ale też tak kiedyś robiłem na moim starym kanale, więc damy połowę punkta. No i teraz jeszcze sprawdzamy dalej. No to tak, playlisty czy są w ogóle? Są. No to tutaj jeden punkt. Nie wiem, ile da się zdobyć punktów, bo nie, jeszcze nie sprawdzałem. Ale maksymalnie to chyba zobaczę. Kanały nie polecam, ale to tam nieważne. Jest opis. Jest ile zdobył subskrypcji, to bardzo dobrze. Bardzo stary jest w ogóle. Dużo ma wyświetleń. Tutaj jakby pokazuje swój opis, czyli no po prostu jeden punkt za takie coś, że w ogóle napisał coś w tym i jest po prostu fajnie, że wiadomo coś o nim na przykład. No i równe on ma, już sobie obliczam. Oczywiście tutaj jeden punkt jest jakby... Tutaj mi się... A nie, dobrze, dobrze. No to tak, 3 i połowa. Czyli najwięcej to jest zdobyć jakby... Najwięcej to jest chyba zdobyć 4 punkty. No to tak, przechodzimy do następnego. Jeszcze tutaj jest to kurczak 1337. Baner jest taki średniawy, bo jakby chyba w Paincie robiony, bo wiecie, jak robisz sobie takie, jak na odwasie, wiecie, rysujesz coś, tam po prostu sobie wklejasz. Tak średniawo to wygląda.
Za to będę chyba stawiał 0,5, no przynajmniej jest, niektórzy nawet banery mają. No i tutaj profilowo największe jest właśnie to. Nazwę tak trochę jeszcze chyba nie widać, ale to tam trudno. No to tak, to już oglądałem kilka filmów, to ta gra mi się najbardziej podoba, bo pamiętam jak z 2017 ją oglądałem, o, albo ta gra. On ma bardzo fajne gry. Na pewno fajne. CS, Robloxa i jakąś grę tutaj. Tą grę to ja oglądałem u Gladhisa, to jest niesamowita gra. Jak też. No i miniaturki. Tutaj mam miniaturkę. No i o, tutaj mam na przykład ładne miniaturki, to za to dam w sumie niech będzie jeden. Na razie nie oceniam źle, dopiero później, gdy mój kanał się rozwinie, bo ja jestem nawet gorszy może od nich, ale nie powiedziałbym. Znaczy mam na pewno mniej subskrypcji. No to tak, na pewno są takie gorsze kanały, które wstawią sobie flagę Polski. Nazywają się Polska 213769. Banery to w ogóle nie mają. Miniaturek też nie mają. Filmy takie, wiecie, że siema. No, takie coś niektórzy mają. Playlisty. Playlist nie ma. Damy 0. Bo jednak gdzieś te playlisty, jeśli by ktoś chciał wejść w jakąś, ale chyba prawdopodobnie nie wiem. Dobra, nieważne. Informacja. Też nie ma. Jakby to są tylko punkty. Pod koniec będę obliczał, ile w ogóle, jak dla mnie, wynosi, bez tych takich zauważalnych rzeczy, które przyglądają się youtuberzy jakby którzy chcą jednak zobaczyć cały kanał, lub tacy po prostu widzowie, którzy chcą obejrzeć. Więc obok będzie tych punktów napisane, jak ja w ogóle oceniam, gdybym tylko musiał oglądać. No i tak, tutaj jest 1,5, to bardzo słabo. Ale to są tylko punkty.
Później napiszę, jak oceniam ten kanał. No i tutaj jest coś z malowaniem. Ja bardzo lubię malowanie. No i tak, tutaj jest ładna miniaturka, ładne logo, więc damy już jeden. No i tak, miniaturki są, bo są robione. No to jeden, chyba on zaliczy chyba najwięcej. Playlisty. Playlista jest jedna. I on tutaj ustawił zapewne kozak, ale przynajmniej jakaś jest, ale nie wiem, czy on ma 57 filmów. Jeśli on ma 57 filmów, to... Nie, on nie ma 57 filmów, więc zapewne jeszcze jakieś są te takie inne animacje. Więc damy 0,5. Kanały poleca jakieś. To tego jeszcze nie mieliśmy. To nie wiem, czy wpisywać jeden punkt. Niech wpiszmy, wpiszmy. Wpiszmy. Co jest? 1 stycznia, no 1 stycznia to nowy rok, więc maśniutko. Ej, nie no, kanał jest bardzo fajny. To będzie 4,5. Czyli jednak da się chyba 5 punktów. Dobra. Bo nie wiedziałem, że on w ogóle będzie miał kanały. Też nie wiem, jak sam dodać kanały, więc gdybym miał oceniać swój kanał, to by był coś pomiędzy tym, a może nawet i mniej. No i Kubikson Crazy Games. Okej. Może za nazwy też bym kreatywne dawał punkty. <laughs> Nie widzę, co tutaj jest namalowane. Ale damy 0,5. Bo przynajmniej ma to.
Na razie jestem... Dobra, miniaturek. To takie... Dodałem tutaj napis ludzie, więc masno. Tutaj ludzie dodałem smutną buźkę. No nie ma miniaturek. Przynajmniej dla mnie, nie wiem, czy to są jakieś specjalnie tak zrobione, czy nie, ale dla mnie tutaj nie ma miniaturek, więc wpiszę 0. Playlisty są. O wow. Dobrze. +1. Kanały czy polecam? Nie polecam, to <clears throat> wcześniej nie wpisywaliśmy. Będziemy tylko tak, nie musi to być, ale może. Więc nie wpisujemy żadnego zera. Bardzo stary. O Jezu, on chce 1 milion. Oj. Ale czy to na tym TikToku, czy że YouTubie? Nie no, na YouTubie chyba. No. Nie wiem, informacje są to +1. Czy tam dawałem? Chyba nie. No tak, obliczam. No. 2,5. Też będę oceniał kanały, które znam sam od chyba kilku dni, czy tam tygodnia. To je potem też będę, jak je bardziej znam. No i teraz jest Szymson. Tutaj ewidentnie props, bo ma taki chyba imię. Nie wiem, czy to jakaś nazwa. Z internetu. To takie, jakby wiecie, zapłaciłeś 5 złotych gościowi, który ci miał zrobić niesamowitą miniaturkę i myślisz na pierwszy raz. Może być. No i może być. Jeden punkt. Baner, na chwilę baner. Baner. A baneru nie ma. Miniaturka jakaś jest, ale to chyba z internetu. Chyba. Ale potem to sprawdzamy. 0. Dobra. Sonek playlisty to +1. Też tutaj obliczam te punkty, więc gdyby ktoś obejrzał z tych, którzy tutaj się zgłosili do tego, to na pewno by zobaczyli, co by musieli na przykład zmienić, albo co na przykład dodać. Kanał nie, bo to nie jest ważne, no tutaj jest.
I tak, tutaj będzie dodane. I tak. Najwięcej oceniony to jest... Myślałem, że to będzie ten kanał, bo znalazłem go jakby na stronie głównej po prostu. No i jakby... No. Może być. Sprawdziłem go jednym tego. Też. I tak, tutaj MC Michał jest bardzo dobra ocena. I oceniam to też bardzo dobrze, bo jest fajny. Tutaj kurczak, punktów ma mało. Nie powiem, że zero, no ale ma mało. I ja jakby... Kurczak to jest fajny youtuber. Ma fajne gry, fajnie w ogóle też opowiada. Ale jest mało punktów, więc zaznaczę go jako bardzo dobrze. Albo nie, może odliczamy, jak to jest z punktami. I jakby Szymson to. I Hubix to. I teraz tak jak ich znam. Hubixa, Szymsona, FXT Animator. FXT Animator to ten trochę przyglądałem się. Hubix i Szymson to w ogóle nie znam. Więc ze znajomości to... Dobra. Tego też nie znam. Ale może być. Może być to. I teraz... Nie przesamowicie. Przesamowicie to by musiał być jakiś... Blowek. Tak. Nie przesłyszałeś się. Blowek. Tak. Ten youtuber profesjonalski. Znowu mam bana. No ja nie mogę. Trzymaj te teksty, bo ja wychodzę. Co ja odwaliłem? Dobra. Dobrze. Tutaj będzie dobrze. I tutaj dobrze. Nie są moimi kolegami kilka, ale są bardzo dobrzy. Tak jak ja poznałem.
To znaczy kurde bele. No to tylko filmów. Tak. Ale jednym słowem, no, oceniam to bardzo dobrze. Na pewno się tej liczby nie spodziewałem u kurczaka. Ale to oznacza, że trzeba... A, no właśnie. Wiecie, co jeszcze zrobimy? Żeby nie było, że ja jestem tym złym. I że to jest niby ja. A to na kanał. No to nie mój kanał. Ale jeśli czegoś nie będę miał, to minusowe punkty, bo tak. Dobra, baner. No jest. Kurde, kurde. Mam problem. Kurde, gdzie ja weszłem? <coughs> Baner jest. To +1. Dobra. Czy jakby, jak tu nie będzie czegoś, to będzie to. Gówna jest, playlisty są. Ale wiecie, ja tak tylko sprawdzam, jakby ktoś chciał się rozejrzeć po YouTube i zobaczyć jakieś tam filmy. <clears throat> Nie mówię, że normalne widz by patrzył w takie rzeczy, ale ja przynajmniej muszę zobaczyć, czy jest to fajnie zrobione, ten kanał. No właśnie. Miniaturka, ja pierdzielam. Miniaturka jest średnio zrobiona. Mi się tak, no może być, może być. Więc nie wiem, czy odejmować, czy nie. Odejmę sobie. Bo dla niektórych może się nie podobać, ale to tam trudno. Kanał nie polecam, więc -1, może jednak nie oceniam tych filmów. Jakoś tam zero. Informacji to jest. Jak możemy zauważyć, mam jeden punkt, więc występ w tym najgorzej. No. Byłem ja. Szymon. Czyli ta osoba kanał. Nie kanał.
Załamanie. Jeden punkt, ale widzicie? To ja byłem tym najgorszym, ja wy. Nie kurczak. Bo kurczak to mega koks i to. A MC Michał to koks, ponieważ jest fajny. I to ja mu zmontowałem tę filmę. Znaczy, to ostatnio. Zrobiłem mu tę miniaturkę. Też nie mówię, że jakby robię komuś miniaturkę i go co jest? Co to jest? No mają się na jakiej dysk. Też nie oceniam po tym, że wiecie, dobry film, więc wiecie, ja go montowałem, więc muszę go ocenić najwyżej. Nie oceniałem tam. Kurwa. Znaczy... A ja wiem, to jest taki średniawy. Ale co jest, nie działa mi? Działa. On mi nie daje przez tydzień jedzenia, proszę pomocy. Oj, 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 bo mi zmarnują film. Znaczy, może jest. Ból. Ból. Co? Blur. Ale wiecie, jak to YouTube działa. Wiecie, jak to YouTube działa. 402 1 suby. Ja, good, good. Dobra. To by było na tyle. Nie wiem, która była pierwsza minuta, ale bym musiał zobaczyć wtedy, gdybym zobaczył, która wreszcie jest. Jeśli byście chcieli znów z oceniania kanałów po punktach, to napiszcie w komentarzu, może ktoś będzie punktów, albo ktoś będzie miał najwięcej punktów, to by był... To by chyba musiał być ogryzek. <laughs> No. I to w sumie tyle. O, siema. Nie, no.